Dobry wieczór, szczęść Boże, dzień dobry. Moi drodzy, witam Was najserdeczniej w naszym spotkaniu kolejnym czwartkowym, modlitewnym, zasypiakowym, wieczornym, oddającym nas Panu Bogu. Modlimy się dzisiaj oczywiście ze świętymi, w sensie ich rozważamy, ich życiorysy stają się dla nas trochę lustrem, żeby się modlić, żeby Pana Boga też przepraszać, robić rachunek sumienia, zastanawiać się, no jak to zwykle w czwartki, więc zapraszam. Kochani, dzisiaj, siedemnastego lipca, mamy wspomnienie, bardzo piękne wspomnienie. Jest to wspomnienie błogosławionych dziewic i męczennic Teresy od świętego Augustyna i jej towarzyszek. Posłuchajcie proszę historii, w sensie, która jest z tym związana, bo to jest naprawdę bardzo piękna historia, w sumie jak każdego świętego. Otóż podczas rewolucji francuskiej władze zamknęły w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim roku klasztor sióstr karmelitanek. To było w Compiègne. czternastego września tego właśnie roku zakonnice, które tam mieszkały, opuściły klasztor i założyły świeckie ubrania. Pamiętajcie, że to były karmelitanki, czyli kobiety, które żyły w takim dosyć surowym jakby sposobie życia, w surowej regule, które jakby, no, że tak powiem, świeckości już dawno nie zaznały, nie? Podzieliły się na cztery grupy, mieszkające w niezbyt odległych od siebie domach. Przez kolejne dwa lata żyły w nich, przestrzegając, tak jak się dało w miarę możliwości, zasad zakonnego życia. Czyli pomyślcie, spędziły pewnie niektóre wiele lat, bo tam były pewnie młodsze i starsze siostry, w tym zakonie klauzurowym, potem się podzieliły na cztery grupy i mieszkały po prostu w czterech domach, udając świeckich, udając takie normalne życie, a jednocześnie próbując żyć jak najbardziej zakonnym życiem. Dwa lata właśnie później, w dziewięćdziesiątym czwartym roku, oskarżono je o życie we wspólnocie zakonnej, czyli widocznie ktoś doniósł pewnie. Zostały aresztowane dwudziestego drugiego czerwca i uwięzione w byłym klasztorze sióstr wizytek. dwunastego lipca przewieziono je do więzienia Concierge w Paryżu i pięć dni później wszystkie je skazano na śmierć. Zostały zgilotynowane siedemnastego lipca tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego czwartego roku na Place du Trône Renverse w Paryżu. Idąc na gilotynę, śpiewały Salve Regina, czyli Witaj Królowo. Jako ostatnio straconą matkę przełożoną, właśnie tą Teresę od świętego Augustyna, która do samego końca umacniała swoje siostry.
Wszystkie ciała tych zakonnic wrzucono do takiego dołu z piaskiem na paryskim cmentarzu Picapes, w którym w późniejszym czasie doliczono się tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt osiem ofiar terroru tej rewolucji francuskiej. Nie było więc szans na odnalezienie relikwii karmelitanek. Nie było wiadomo, które jest które, były wszystkie ubrane po świecku. Były one pierwszymi ofiarami terroru tej rewolucji francuskiej, wobec których rozpoczęto proces beatyfikacyjny. Ogłoszono je męczennicami rewolucji francuskiej i beatyfikował je Pius dziesiąty w tysiąc dziewięćset szóstym roku. Kochani, nigdy wcześniej o tych siostrach nie słyszałem, tak jak wam mówiłem, chciałbym w tym naszych spotkaniach właśnie zasypiakowych czytać wam o takich świętych właśnie, których ja sam nie bardzo znam. Nigdy nie słyszałem o tych siostrach, które, no właśnie, po świecku, mimo że siostry monastycznie zakonne zginęły po świecku. Kochani, to jest bardzo piękna historia tego, że nie da się ich dzisiaj odnaleźć, że one umarły razem ze świeckimi. Zobaczcie, czasem robimy takie coś, że ten stan duchowny albo, że tak powiem, duchowe życie oddzielamy, nie? Od takiego tak zwanego życia świeckiego. Ja nie ukrywam, że dla mnie cały ten podział na świeckie i duchowne, na sakrum i profanum, to jest dla mnie w ogóle jakiś absurdalny podział. Od momentu, kiedy Pan Jezus się wcielił, od momentu, kiedy Pan Jezus, czyli Bóg, stał się człowiekiem, czyli wszystko, co ludzkie, stało się jednocześnie boskie, to kochani, nie ma czegoś takiego jak strefa sakrum. Ja oczywiście rozumiem pewną strefę sakramentalną, tak, która jest jakby zupełnie szczególnym sposobem obecności Bożej i to jasne, nie? Ja nie mówię, że jakby Eucharystia nie ma znaczenia, że jest tym samym, co zwykły chleb, to pewnie. Ale to nie jest tak, że tamte rzeczy są jakieś święte, a nasze życie nie jest święte. Zobaczcie, te siostry zostały zaproszone do tego, żeby właśnie w takim normalnym, takim zwykłym życiu świeckim, musiały żyć jak normalne świeckie osoby, żeby tam żyć tą swoją konsekracją, czyli tą swoją bliskością Pana Boga. Jednocześnie potem w tej śmierci zostały zrównane jakby ze wszystkimi innymi ofiarami, męczennikami, nie? No, tej rewolucji francuskiej wtedy, w tamtym jej, w tamtym jej okresie. To jest jakoś bardzo piękne, jakby, że Pan Bóg patrzy nie czy twoje serce jest duchowne w takim sensie konsekrowane, czy też niekonsekrowane, czyli świeckie i tamto duchowne takie trochę lepsze, konsekrowane, tylko patrzy, czy twoje serce jest mu oddane i nie ma znaczenia, czy nałoży na to habit, czy nie. Ja wiem, że zaraz będą oczywiście różne tu głosy, ale habit, sutanna to są bardzo ważne znaki. Yy, tak, to są jakieś znaki, to prawda. Jak widać tym siostrom te znaki do niczego nie były potrzebne, żeby oddać najpiękniejsze świadectwo Jezusowi. I to takie, że nikt po tym ich stroju się nie zorientował, kim one były. Kochani, bardzo piękna jest ta, ta historia tych sióstr, które zostały zamęczone, zamęczone w trakcie tej rewolucji francuskiej. Kochani, chciałbym, żebyśmy teraz właśnie z nimi pomodlili. Czyli znowu będzie teraz krótki rachunek sumienia, krótka medytacja, gdzie wam zadam jakieś pytanie A wy spróbujcie chwilę sobie w tej ciszy posiedzieć. Kochani, pytanie, które chciałbym, żebyście sobie zadali teraz przez tę medytację, to jest następujące pytanie. Czy próbujesz uświęcać rzeczywistość? Co to znaczy? Czy nie jest tak, że ograniczasz swoje życie z Panem Bogiem tylko do właśnie na przykład tego czasu, który jest tylko na modlitwę, tego czasu, który jest tylko w kościele, tego czasu, który jest jakiś, że tak powiem, specjalnie duchowy, nie? Czy próbujesz, bo to jest, kochani, zaniedbanie pewnego rodzaju, a pamiętajcie, że rachunek sumienia polega również na zaniedbywaniu rzeczy, nie? Czy próbujesz uświęcać inne rzeczy? Czy jak wychodzisz z domu, to, nie wiem, błogosławisz swoje dzieci? Czy kiedy coś robisz, to prosisz Pana Boga znakiem krzyża, pomóż mi, żebym to robił i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że rozumiecie. Chodzi o takie uświęcanie rzeczywistości. To nie chodzi oczywiście o to, żeby teraz każdą rzeczywistość, wiecie, zamodlić. To, to nie w tym rzecz. Tylko pomyśl sobie właśnie, ile myślisz o głupotach, a ile myślisz o Panu Bogu. Ile na przykład w czasie wolnym, kiedy coś robisz, twoje ręce są zajęte, ale myśli gdzieś tam są, to zobaczcie, że zazwyczaj słuchamy różnych rzeczy, nie? Nie wiem, audiobooków i tak dalej. I broń Boże, nie mówię, że to jest coś złego. Ale przydałoby się na przykład raz na jakiś czas nie słuchać audiobooka, tylko na przykład, yy, nie wiem, posłuchać Pisma Świętego albo pomyśleć o czymś sensownym i tak dalej. Ja nie mówię oczywiście, mam nadzieję, że to, że to dobrze zrozumiecie, że mamy rezygnować z różnego rodzaju normalnego, że tak powiem, spędzania czasu i teraz każdy czas musi być pobożny. Nie, oczywiście, że nie. Tylko czy gdzieś nie zaniedbujemy, że, że tak powiem, nasza wiara się zamyka tylko w tych duchowych momentach. Uwaga, wiara ma być wszędzie. Poświęć teraz trochę czasu, pomyśl sobie chwilę w tej ciszy o tym, no właśnie, czy czegoś tutaj nie zaniedbujesz, czy nie trzeba by czegoś więcej w twoim dniu poszukać. Moi drodzy, a teraz się chwilkę, chwilkę pomódlmy razem z tymi siostrami. Najpierw, nasz dobry Ojcze, prosimy Cię, żebyś dał nam taką łaskę uświęcania rzeczywistości. Naucz nas dostrzegać w różnych czynnościach, w różnych miejscach życia, w różnych sytuacjach, w ludziach, w spotkaniach, w tym wszystkim, co jest po prostu naszym życiem. Daj nam taką łaskę, żebyśmy widzieli, dostrzegali Twoją obecność, żebyśmy też potrafili tak nasączyć rzeczywistość sprawami duchowymi, sprawami modlitwy, jakby trwaniem w obecności Twojej. Tam czasem nie trzeba, nie potrzeba słów, ale naucz nas takiego nieustannego jakby przenikania wszystkiego Twoim światłem.
Ojcze, pobudzaj nas do tego. Ojcze, daj nam taką, taką zdolność, takiego, takie natchnienie Ducha Świętego, żeby On nas nieustannie do tego zapraszał, żebyśmy my słyszeli też te wezwania, które On nam daje. Święte siostry ze, z Francji, siostry Tereso i jej towarzyszki, bardzo was prosimy o wstawiennictwo. Wspomagajcie nas, módlcie się za nas, módlcie się razem z nami, żebyśmy podobną łaskę jak wy otrzymali, takiego uświęcania rzeczywistości. Niech tak się stanie. Amen. Moi drodzy, to tyle w tym naszym dzisiejszym spotkaniu. Mam nadzieję, że siostry wam dzisiaj towarzyszyły w dobry sposób i was nauczą trochę większej bliskości z Panem Bogiem. Proszę, przyjmijcie teraz na koniec tego dnia błogosławieństwo, żeby wam się dobrze i spokojnie i w łasce Bożej spało. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Śpijcie w pokoju Chrystusa. Kochani, niech to będzie najpiękniejsza, dobra, spokojna, pełna łaski Bożej noc. Yy, mam nadzieję, widzimy się jutro rano we Wstawakach. Też do usłyszenia jutro wieczorem w kolejnych zasypiakach. Wszystkiego dobrego, dobranoc z Bogiem. Pa.